Jestem pracownikiem firmy, odpowiadam za samochody, jestem kierowcą. Wożę różne dziwne fanty tym oto białym klockiem.
A gdzie chcesz jechać?
Gdzie ja chcę jechać? Ja nie chcę jechać. I, i o to właśnie w tym wszystkim chodzi.
Dewik?
No cóż, no, nie jest letko, bo letko nie bywało nigdy. No ale jakoś dajemy radę.
Mania Studio przygotowało wizualizację do moich koncertów. Pomysłom mówiliśmy sobie na, na spotkaniach takich tak trochę krótko, akurat żałuję, bo nie było takiego dużego czasu, żebym ja się mogła bardziej w ten projekt zaangażować. Może dlatego właśnie, że nie był to mój klip, tylko w zasadzie coś, co ma uzupełniać koncerty, ale wydaje mi się, że również jest to, jest to fajna, um, fajny sposób wyrazu, kiedy jesteśmy na koncercie i, i na ekranach dodatkowo widzimy obraz spójny z tym, co się dzieje muzycznie, co, co słyszymy.
Choćbym dała wszystko albo nic, ostatnie słowo ma moje przeznaczenie. Będzie jak ma być, będzie jak ma być, będzie jak ma być, będzie jak ma być.
Zawsze w, w tym, co ja robię, klipy były dla mnie ważną częścią całego projektu, jakim jest płyta. I nawet powiem szczerze, że często w studio, jak powstają piosenki, to myślę również obrazem. Zastanawiam się wspólnie z muzykami, co to opowiada, co by się mogło wydarzyć.
Przecieram oczy kolejny raz. Noc za krótka byłaby spać. Adrenaliny wypiję łyk, by w doskonałej formie być.
Nazywam się Michał Berenstein, w Mania Studio odpowiadam za montaż wszystkich materiałów, które tutaj spływają. Jak wiadomo, gonią, gonią terminy, kapele mają wyznaczony czas na promocję singla. No, teledyski są po to, żeby promować tą kapelę, promować, promować single, więc niejednokrotnie trzeba się trzeba troszkę nadwyrężyć swojego czasu prywatnego, żeby, żeby, żeby sprostać. Za moimi plecami widać projekt, nad, nad którym obecnie pracuję. Jest to teledysk kapeli Cochise, w którym występuje między innymi Paweł Małaszyński.
She's gonna lay, she's gonna lay you down, boy, in the Cradle. She's gonna lay, she's gonna lay with arms around your circle. But remember, mother love to bone around you.
Uważam, że przede wszystkim e, montaż. Montaż odgrywa w teledysku najważniejszą rolę, żeby w tak krótkim czasie, czyli poprzez trzy cztery minuty, e, zawrzeć całą historię. Jest to tak zwany dla mnie bardzo krótki e, metraż, bardzo trudny do zrealizowania, żeby przenieść e, wyobrażenie reżysera, czasami wokalisty, czy też aktora, który pracuje muzyka, e, na ekran.
She's gonna lay with arms around your circle. But remember, mother love to bone around you.
W tej chwili rzeczywiście no, absolutnie uważam, że M T V, przynajmniej polskie M T V, polskie stacje muzyczne absolutnie nie istnieją pod tym względem i absolutnie nie promuje się tam w tej chwili wideoklipów czy zespołów. Promuje się po prostu zwyczajne reality show i większość to jest skomercjalizowane.
Mother love to bone. Mother.
Kiedy przeczytałem tą przypowieść o matce, wiedziałem, że chciałbym, żeby mój teledysk tak wyglądał, bo ewidentnie był bardzo bliski temu, o czym śpiewam w piosence. Zadzwoniłem do szefa studia Mania i powiedziałem, musisz to przeczytać, żeby zrozumieć to, o czym myślę. I to było niewiarygodne, że oni rzeczywiście to przeczytali i mieli właściwie cały pomysł i wymienialiśmy się przez cały czas do momentu realizacji pomysłami, wysłali nam zdjęcia, gdzie będziemy to robić, więc widać, że cały proces przed rozpoczęciem zdjęć nabrał tempa, że to nie było tak robione właściwie z dnia na dzień, chociaż tak naprawdę mieliśmy mało czasu, ale współpraca z nimi na planie, podczas postprodukcji, to jak potrafią szybko robić, to jak potrafią zrobić fantastyczne ujęcia, klimat przede wszystkim, który jest bardzo potrzebny do tego typu piosenki, do tego typu wyobrażenia mojego, no udał mi się znakomicie.
Znajdujemy się w Mania Studio. Jestem tutaj odpowiedzialny za e, wszelkie koordynowanie spraw or- organizacyjnych oraz logistycznych.
Zanim powstała firma, próbowaliśmy, robiliśmy coś, tworzyliśmy.
E, poza tym, że pracuję tutaj, na co dzień jestem muzykiem. Udzielam się w kilku projektach, w kilku zespołach. Gram na gitarze basowej.
Jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy znajomymi.
W jakiś sposób skazani na siebie. Po pracy, wychodząc z pracy dalej, spotykamy się na piwie, rozmawiamy ze sobą, żyjemy razem. Jesteśmy jak jedna wielka rodzina.
Siemano, słuchajcie, jest dzisiaj czwartego maja, jest taka akcja, są dziesiąte urodziny premiery, jesteśmy tutaj z naszymi ziomkami najbliższymi, którzy przez dziesięć lat z nami współpracowali. Jest to koncert z okazji dziesięciolecia. Yy, kurczę, no i bawimy się, cztery strony świata, koluszki.
Raz wielki hałas dla człowieka, który z nami zaczynał. To od niego się tak naprawdę to wszystko zaczęło. Wielki hałas dla Łazara.
Zróbcie hałas dla Łazara! Czekałem całe życie na to, by ludzie widzieli wartość. Lecz widzą Jagiełłę, karierę i nową posiadłość. Wiem, to już farsą, więc przestałem z tym walczyć. Wiem, to jest farsą i to nie są żarty. Każdy ma swoje jazdy jak każdy. Lecz straciła pojęcie jak Matrix, rozumiem stać ich, lecz tylko na gadżety, bo strach jest w ich starszych. Przegranych niestety z samym sobą, ludźmi, z czasem, historią, Są panami swego losu brak im mądrości, pokoju i miłości.
słabościami, przedmiotami, tradycjami, emocjami. i na tym się kończy, bo
Każdy zajmuje się na co dzień sklepem internetowym, ogarniam t-shirty, wysyłki, jako też przedstawiciel handlowy jeżdżę też po sklepach. Teraz mamy w planie udać się do jednego ze sklepów, w którym będziemy opychać nasz towar.
Gdzie to wszystko poszło? Gdzie jest nasza wolność? Zamiast trochę biedniejszym być szczęśliwy z rodziną. Myślisz, że pieniądze zastąpią tutaj miłość.
Mocno stawiam kroki na terenie tym, po którym chodzę. Pod nogami chodnik i nic więcej, co stanęłoby na drodze. sto procent masz tu przed nosem tego, co wyrosło z nas. Teraz powiedz mi wobec właśnie nadszedł nasz czas.
Proszę bardzo, zapraszam kawał. Jest dobry? Zróbcie hałas dla Strzelbiksa!
Tego nie lubię, ale jak trzeba, to trzeba. No i proszę was, ja ten od środka tak tymi drzwiami tak w czółko romnął, mówi tak. Mówi, już czwarty w tym tygodniu pusty jestem.
Zapraszamy do lokalu wszystkich, naprawdę wszystkich. Ci, tych, którzy mają do przekazania jakąś energię, chcą coś powiedzieć, robią to bardzo dobrze. Nie lubimy chałturników, ludzi, którzy są po prostu jakąś maszynką yy, taką populistyczną. Staramy się naprawdę zapraszać takich artystów, którzy, którzy coś znaczą, współpracują razem z nami przy okazji, bo to na tym to polega.
Mati, ty Pokemonie, jesteś gotowy na turystę?
Dzwonek Pokemonie, jesteś gotowy na turystę?
Ty Dzwono, jesteś gotowy na turystę?
Czy jesteście gotowi na turystę?
Generalnie idziemy w dość ciężkie klimaty, ostatnio, ostatnio coraz cięższe. Można, można powiedzieć, że powoli zaczyna to zakrawać o, o death metal. Można było się ostatnio przekonać na podstawie klipu, który, który puściliśmy. Wideoklip jest to takie wyjście do, do ludzi, pokazanie tego imidżu. Muzykę można interpretować na, na różny sposób, jednak wideo to jest coś, co podaje dokładnie to, co zespół chciałby przekazać do, do swoich odbiorców i, i, i to jest właśnie to.
No. Kamera poszła! To nam idzie!
Dobrze, trzydzieści sekund jest spokojnie.
Hajaj szybciej. No jeszcze siedem buchów żeś wyjebał.
Dobry wieczór Państwu, ja nazywam się Piotr Rogucki, jestem wokalistą zespołu Koma. Znajdujemy się w garderobie po koncercie zespołu Koma we Wrocławiu. Teraz na scenie zasuwa Kazik Staszewski, a my tak sobie zajadamy cukierki pokoncertowo. Dodatkowa, bardzo ważna informacja. W ten weekend miała miejsce premiera naszego ostatniego teledysku, jednocześnie singla, Deszczowa piosenka. Deszczowa piosenka zrealizowana przez Mania Studio razem z nami. Wyszło super, jesteśmy zadowoleni i zapraszamy do oglądania tego klipu.
Nie zamieniłabym tego miasta na żadne inne.
Ach, jaki piękny dzień, od rana pada deszcz. Limanowskiego łódź, kałuże, chlub, tu można dostać w dziób. Ach, jaki piękny
Mimo że jest brudne, zaniedbane, ale jest moim miastem.
Zalane gęby na fabrycznym cieszą się, witając mnie. La, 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 la.
Ja zawsze w tym samym miejscu od urodzenia.
Bogata historia przede wszystkim, tak?
Ma swój urok upadającego miasta postprzemysłowego.
Dokąd płynie miasto moich snów?
Odżywa na wiosnę. Zimą jest strasznie ponuro.
Dokąd płynie odrapany wrak? Czy długo tak? Czarne chmury nad głową, w bramach czai się zło.